Siemanko wszystkim, z tej strony Bulionek, ze mną jest oczywiście Quantum.
Cześć, witam wszystkich.
Gramy w Warfightera. Kupiłem tą grę i co, nie gram? Trzeba coś z tego zagrać.
Ja też nie mam okazji dużo grać w Warfightera, uważam, że ta gra nie zasługuje na takie baty, jakie dostała. Niestety od publiki.
Tak właśnie.
Kurde, nie, ja nie chcę tego różowego. Mam różowy kamuflaż, kurde, na swojej broni.
Ja też mam. Może ty patrzysz na mnie.
O nie, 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 nie.
Dobra, jak, czekaj.
Nie, już wybieram.
Jak się odradzało? A, odrodzenie, dobra.
Co ja tu mam za optykę? A, to już wiem, dobra.
Dobra, gramy.
Wybie- wybrałem broń, mogę jechać. E, no come on. Zatwierdź wybór broni. Trochę porypane menu jest w tej grze, ale...
O, to jest nowa mapa? Czy mi się zdaje?
Pewnie Zero Dark Thirty właśnie ten...
Ja. Sam tam.
Tak, tak. Ostro bronią punktu. O, a może ja bym jeszcze tylko sobie trochę ściszył. <laughs> Tak zarąbiście głośno jeszcze nie nagrywałem tego.
Aj!
Dobra. Powinno być ok. O, i dostałem z granatów.
Yep.
Akurat. Z granatnika, dokładnie rzecz mówiąc.
Eee, za głośno mam.
No, ja nie nagrywałem jeszcze multiplayera Medal of Honor, choć miałem się za to zabrać. Come on, no zginął. Dobrze, że wziąłem powiększony magazynek.
Tak?
Choć ta gra nadal ma kupę bugów i to jest chyba najbardziej wnerwiające.
Kurde, coś mnie oślepiło.
Cholera. Załatwiłem tego typa, który wcześniej mnie załatwił z tyłu.
Dobra, zmieniam klasę.
Aj! I przyszedł do mnie z tyłu chyba gromowiec. Tak, tak, dokładnie gromowiec. Jedziemy, dobra. Ale jak ci się w ogóle podoba Medal of Honor? Powiedz, czy uważasz, że, że powinna dostać takie...
Zajebisty jest. Tylko że zbugowana.
No tak, ale powinna dostać takie baty, jak dostała?
Nie.
Nie. Ja sądzę, że po prostu ostatnio mam wrażenie, że bardzo dużo serwisów typu I G N, typu Game Trailers, to po prostu oni są, wiesz, opłacani jakoś dobrze przez kogoś.
Oj tak.
Oj, niestety tak. Nie, nie polegam ostatnio w ogóle na recenzjach. Kurczę, jeszcze mam wrażenie, że mam ten dźwięk za... Efekty dźwiękowe. Ta. Dobra, teraz powinno być lepiej. No to spawnuję się na tobie, partnerze. Co ty tam masz? Tak trzydzieści?
To jest snajperka gromowców. Nie wiem, jak się nazywa.
No to taka super mocna.
Tak.
Czy tu jakieś ciało zjechało, czy to typek zjechał ciało?
Się nie wiem.
Dobra, wzmocniona amunicja.
Są tutaj.
Aj, ale wzmocniona amunicja to i wzmocniony recoil.
A, ale zerwał.
Ach, no. Chodź, chodź, ulecz, ulecz mnie.
Uwaga, leci. Podejdź.
Kurde, dlaczego...
Switchblade. Nie mogę?
Switchblade.
Mogę. Tak zgody.
Dlaczego ja tu słyszę czat innych? Jakie to jest głupie.
A, no właśnie jest nadal zbugowane. Niby naprawili, a
Fuck. Aj, dostałem. Załatwisz go?
leci Switchblade.
Chyba dostał, ale nie od ciebie.
Nie widzę ich.
Dobra, jestem. Co my tutaj bronimy celu? Aha.
O, dobra. Chyba oberwał, ale nie ode mnie, ale asysta.
A, ja mam flesza. Ale ładnie mi się pocisnęło.
What?
Fuck.
Gdzieś jest.
Aj, jest! Double. Double kill. No, rozbroimy to.
Dobra, zabity.
Rozbrajać, rozbrajać, panowie. Czy ty to rozbrajesz? Nie, dobra, ktoś rozbraja.
Nie, typek.
Pamię- pamiętaj o resupply'u, poczekaj. Chodź tu, chodź tu, no nie kręć się ty!
Daję ci, nie bój się, dałem ci.
No. <laughs> A! No tak, zapomniałem, że jak, że jak ja wezmę od ciebie, albo ty weźmiesz ode mnie, to i obu się nam naraz.
A!
Auć!
Zerwał?
Fuck, sam siebie oślepiłem. No, ładnie. Dzisiaj w ogóle mam jakiś po prostu promod włączony. Aaaa, kurde! I mi wyskoczyło dwóch typów. I już nie miałem szans. A bulionek tutaj kampi.
Wiem, gdzie jest typek, za tą ścianą przed nami.
Dzisiaj w dzisiejszym odcinku buszujemy w dżungli bulionek. Bulionek jest to bardzo rzadki okaz snajpera, kampiącego z najmocniejszą snajperką w grze.
Wygraliśmy.
<laughs> Jest, ale ładnie.
Wow, ale fajny pomalowany.
No, no, to są chyba takie właśnie te dodatkowe kamuflaże, które są.
Może.
No, a całkiem, całkiem ładna runda.
Trzy, dwa.
To ja miałem osiem do pięciu. Nawet w miarę nieźle mi to szło to fragowanie. Dobra, no to chyba jeszcze jedna rundka, nie? Bo to, to tak krótko.
Pauza.
To my teraz bronimy, tak?
Ała.
Widzę.
Ja już wchodzą, uważaj.
Mhm. Widzę tam jakiegoś typka. A już mi chyba znikł.
Zabiło go?
Pojęcia nie mam. A, dobra, zabiłem jakiegoś jednego typa.
Mam go?
A i drugi mnie załatwił. Jest tam przy skale.
Dobra, spawn.
Jest tam zaraz przy tym... No kur...
Wstajesz.
Ach. Nie lubię grać tylko szwabą, zawsze jakieś podejrzani są.
No, trochę tak. Się ustawili jakąś pułapkę czy coś, czy mi się z-, tak zdaje.
Już jest.
O cholera. A spryciarz. Help, help, help.
O. Kurwa. Wow.
Gdzie oni są?
Na dole.
Dostał jeden.
No właśnie.
H P, H P, H P, bulion. H P.
Zaraz się odnowi.
Już. Granat. Ja pierdzielę. Co tu się w ogóle dzieje?
Od tyłu. Mam go.
Kurde, kawałek. Jeszcze mi zabrakło.
Od tyłu już rozchodzą. <laughs> Kabum. Nie, nie, nie. Nie ma takiego podkładania.
No i teraz, żeby ten typek nie miał żadnych ładunków odłożonych. Chyba nie ma, chyba stąd uciekł.
Brak zgody. O, leci kabum.
Ale gdzieś nadal go słyszę.
No nie, no kurwa, jebany szwab. No ma wallhacki jakiś ten typek.
Ja pierdzielę, ale nie trafiam. No, come on, takim ładnie na tyły wlazłem. No i teraz...
O nie.
Ja pierdzielę. No i nie mogę go załatwić. No zginże w końcu. I kurde, musiał mnie załatwić tam z boku. A tyle do niego nawalałem. Jest ładnie. Dzięki. Eee, co by tu im walnąć? Chyba walnę radar. Eee, leci U A V.
A!
Został gostek. Aj! Był pierwszy. Palios osiemdziesiąt trzy procent zdrowia, jednak to A K jest troszeczkę niecelne. Przynajmniej moim skromnym zdaniem. Auć, auć, to to.
Ktoś źle rzucił.
Tak, tak. Dobra, żeby nam tego drugiego punktu teraz nie podłożyli spryciarze.
Hmm? Kurą będą szli może. No właśnie. Fuck you.
Kurde, tak niewiele mi zabrakło. Dobra, dostał.
Pomocy?
Widzę chyba jeszcze jednego. Dostał.
Swiftblade w powietrzu.
Aj. Ładnie. Fuck, dlaczego ja rzuciłem granat w niego? Ja zapominam cały czas, że mam flasza, a nie standardowy. I dopiero teraz wybuch. A jesteśmy, a jesteśmy pierwszą sekcją ogniową. To ty ładnie. Ty masz zwiadowcę?
Kurwa, ta.
Że tak ci świszczy?
No, nic nie widzę.
Staram się pomóc.
No i zabity.
Ajejejejej. Oj, coś mi się zdaje, że przegramy tą rundę i to mocno. Kampił się w rogu.
Kurwa, oni hakują, ja to wiem na pewno. Przecież nie może wiedzieć, gdzie akurat od razu Swiftblade'em się rozkładam. Nie widać.
Wiesz, ale jak ja zabiję, znaczy jak tylko już zabijesz, to potem jego partner widzi, gdzie ty jesteś, tak?
Tak, ale ja nikogo nie zabiłem. <clears throat>
O. Dobra, asysta przy killu. A tym oni mają ten, zwiadowcy.
Widzisz?
Oni mają zwiadowczy ten w powietrzu. Także to nie jest nic dziwnego akurat. Dobra, jedziemy. Jakoś trzeba to wygrać. I mam właśnie teraz przewagę, że mają tego zwiadowczego, bo tak to troszkę na mini. Auć.
Dobra.
Help, help, H P, H P. Dobra.
Gdzie? O, bomba.
Ja pierdzielę, one się nie ogarniają.
Jest sprawa.
Aj, ale jest. Dobra, udało się.
Mam go.
Ładnie. Bomba może? Ktoś rozbraja?
A? Rozbraja nasz.
Ładnie. Miejmy nadzieję, że już tak zostanie w miarę.
Rozbroił? Dobra. Czemu nie mówi nic, że rozbroiło?
Było, było, było. Było słychać.
No nie no.
Ja pierdzielę! Nie, no nie. Jednego załatwiłem, ale drugiego już nie.
Mi się na tej myszce chujowo gra, Jezu. Jeszcze kupić lepszego.
Nie, muszę, muszę zmienić klasę trochę. Muszę troszeczkę zmienić taktykę. Zobaczmy, co tam komandos tam tym razem da. Eee, hmm. No i chyba sobie wezmę to.
Odkłada?
Troszeczkę mnie denerwuje, że nie wiem kompletnie, gdzie są.
No kurwa!
Ile ich tam miałeś naraz?
Trzech w środku.
No, dużo.
Nie wiedziałem, na którego się skupić.
Tak, siedzą, siedzą wszyscy.
Mam pomysł. Co się? No, nie odbiłeś mi od wozu.
Ja pierdzielę, ile ich tam siedzi. No nie da się po prostu tam wejść. Już wszyscy się tam kampią. No nie, Bulion. I dupa. Niestety. No i bez kitu. Jeszcze dwa punkty zostały i przegraliśmy?
Mm, kto więcej wygra.
No cóż.
Ale mówię, te Niemcy są podejrzane strasznie mnie. Granaty leciały tam, gdzie ciągle stałem.
To co, jeszcze jedna runda i potem kończymy?
Na mnie jeszcze.
Dobra, dobra. Jedziemy. K siedemdziesiąt cztery i raczej sto trzy i jazda. Spawnuję się już na tobie.
A, oni prze...
A to taki zwykły, zwykły, zwyklejszy kon-, conquest teraz widzę trochę.
Ja. O!
Ach, mi się coś niestety trochę Medal of Honor ścina.
Oho, idzie komandos.
To ten taki bardzo ciężki?
Nie, komandos po prostu.
Ale pudło. Już im tam idzie jeden typek, ciekawe czy go załatwią.
Dobra, jedziemy.
E, idiot player jestem.
Co, co?
Jestem idiot player.
Jak to idiot player?
Właśnie nie wiem czemu.
Nie rozumiem.
Też nie rozumiem tego. Napisał tak typek.
Ech, cholera.
O fuck.
H P. No i mnie załatwił. Ciebie pewnie niestety też.
E, tak, jak Swiftblade'em sterowałem. Ale zabiłem kogoś ze Swiftblade'a.
No to spoko. Teraz będzie ciężko przejąć te bazy z tymi kamperami. A cholera, kampi się tam typek. No nie mogę.
Dobra jest.
Słucham?
Nic, nic. Jest tam.
Kurde.
Tam gdzie rzucam.
No i oczywiście.
Oj.
Nie mogę po prostu.
Mam go.
Ładnie. No i oczywiście.
Aj.
No i jeszcze dwóch typków. Ach, udało mi się go roz-, rozwalić jeszcze ze strzelby.
No, troll kropka p l.
No nie mogę i z tomahawka mnie rozwalił. Musiałem mieć mnie zaznaczonego, kiedy ja robiłem reload. Straszny jefat. Dobra, jak tam stacy pewnie strasznie lamią. Jezus, jeden do pięciu.
A on się wkurwia. On się wkurwiał przez te moje pułapki. Czekaj, stój.
A.
No właśnie.
Jest. Ja może pójdę z drugiej strony? Ile jest? dwa do pięciu, no dobra. Coraz, coraz lepiej. Aha, widzę, że ktoś cię tam zaciukał.
Ta, bo rzuciłem i jak żeby tego. Odkładałem rękę, że tak powiedzieć, to mnie zabili.
Ale teraz im wlazłem na plecy. Pięknie po prostu ich zrobiłem w tym momencie.
No, kur...
Co tam ci się dzieje, bulionek? Tak klniesz jak szewc. Aj, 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 aj.
Ten typek, co na mnie klnie. Ten typek, co na mnie klnie, to teraz, e, Jezus, kampi.
A! Uff. Ale miałem strasznego niecela, ale udało mi się rozwalić typka. A, bulion H P.
Co to bom?
Nie widziałem go! Mina zbliżeniowa.
Kabum.
Dostał granat. <laughs> Fuck. Widzę typa.
Dostał. A mam, ma jakiegoś moździerza. Troszeczkę się wybijamy. Dobra, dostał.
Dobra, spierdalam stąd.
Nie, chodź, walcz, walcz, żołnierzu. Walcz, walcz, walcz.
Mało H P.
O fuck, typek.
No widzisz czemu.
Z pancerzem. Niestety.
Mam go.
Okej, jestem. A to akurat było ładne. Eee... Uwaga, leci artyleria tam moja.
Aaaa.
Ach, i kogoś udało mi się nawet z tego załatwić. Jej!
Klasa.
<laughs> Fuck! Mini granaty. Ale no, trafnie strzelone. Trochę kampimy, ale to szczegół. No nie! Zabijesz go w ogóle?
A.
Dobrze.
Nie no, medyk.
Dobra. Jestem.
Patrz, jakie to jest... Patrz na czat.
To jest...
To jest jakieś dziecko.
Ja nie wiem, ja w ogóle nie widzę czatu, albo nie, nie wiem, gdzie on jest.
Ja widzę.
Może mam go jakiegoś ukrytego, czy nie wiem co. Ach, jest, udało mi się. H P, H P, H P.
Light. Ej.
Co to?
Południe.
Ja tam lecę tutaj, zobacz, tędy. Tutaj jest pusto w tej chwili.
Wow.
Kurde, nie mogę, skończyła mi się amunicja. Ile mu H P? osiemnaście H P. No bez kitu. Tak niewiele, no. Dawaj. Jestem. Ale jeszcze... I granat. Jeżeli po prostu...
Aha.
No. Dajesz go, bulion. Dobra, dupa. I jestem.
Heal me.
Już, moment.
Dobra. Haha.
<laughs> Kogoś... Kogoś też nie wiem, czy trafiłem, czy asysta. Aha, asysta.
No.
Okej, widzę.
Zabiły kogoś na naloty moje? Chowaj się. Ej, panie, chowaj się.
Tam był typek, a ty się chowaj.
Tak. Ja chcę go zabić.
No, ale człowieku.
To ja go dobiłem. <laughs> Wiesz, jak on mnie też denerwował.
Sekundę to kurwa respa ten mi się chowa.
Wiesz, ile w niego ja nawalałem? Nawet nie masz pojęcia. Ach. Kurde. Jeszcze się trzęsie kamera od nalotu. No dobra, to co? Chyba w rundach, nie?
Kończymy w trzech
Chyba kończymy po tych trzech rundach.
Ja, dobrze.
Dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie trzymajcie się, cześć.
Było fajnie. Jo!